Mały Katolik to przede wszystkim świetny przepływ informacji o dziecku. Kadra pedagogiczna ma stały kontakt z rodzicami, co jest konieczne do realizacji wspólnych celów. Natomiast Rada Rodziców jest świetnie zorganizowana i ma realny wpływ na życie szkoły. Dodatkowe indywidualne podejście do dzieci z uwzględnieniem trudności, z jakimi się borykają, ale również i pasji oraz talentów, jakie przejawiają. Więc nie wyobrażam sobie lepszej szkoły dla moich dzieci.
Dla nas jako rodziców jeden z ważniejszych aspektów to kadra pedagogiczna. Wspaniali ludzie, świetnie otwarci, pomysłowi, wychodzący z inicjatywą wobec rodziców, wobec dzieciaków. No, tu współpraca naprawdę, muszę powiedzieć, że na duży plus. Dla nas przy wyborze szkoły ważnym elementem był też sam budynek. Jest ten budynek szkoły na Rokitkach jest dość kameralny, mały, przez co dzieciaki nawiązują chyba szersze relacje niż w takim większych, no nie chciałbym powiedzieć molochach, ale większych szkołach. I oni się naprawdę między sobą znają, lubią, spotykają się między swoją klasą, między różnymi klasami i tworzą mini przyjaźnie i to jest bardzo ważne. Organizowane jest wiele przedsięwzięć, konkursy, począwszy od biblioteki, po jakieś różne inne konkursy w szkole, wyjazdy, wspólne grille z rodzicami. Właściwie zaproszeni są rodzice, są też nauczyciele, wychowawcy, więc starają się tutaj też, kadra stara się, aby połączyć nie tylko jakby klasy, ale też jakieś więzi wytworzyć pomiędzy kadrą a rodzicami.
Również, co bardzo ważne, szkoła jest bardzo bezpieczna. Wysyłając dziecko do szkoły, zarówno ja jestem spokojna o swojego syna, jak i również syn czuje się w szkole bezpieczny. Są zamontowane czytniki kart, które ograniczają dostęp osób postronnych. Nie ma takiej możliwości, żeby po szkole chodziły osoby, które nie są z nią związane lub mogą stwarzać jakiekolwiek zagrożenie dla nich, więc to jest również bardzo ważne, uważam.
I chyba najważniejsze w tym wszystkim, że nasze dzieci naprawdę lubią chodzić do tej szkoły. One wracają uśmiechnięte, wypoczęte. Tak, moje dzieci nie są zmęczone powrotem do szkoły. Jeżeli korzystają ze świetlicy, to wiem, że świetlica organizuje też dla nich zajęcia, plus dodatkowo wspomaga ich w tym, żeby wspólnie rozwiązywać zadania domowe. Wszystko na plus.